26 dzień sierpnia, witam Kryptospekulacja za Yoshi Kamień, zapraszam na social media, Telegram, X, YouTube, linki zawarte pod materiałem, wcześniejsze materiały, m.in. dynamika Bitcoina, makro, Fed, na co zwracamy od dłuższego czasu w skali makro, makro jest king, wiele czynników do rozgrywania. Jak wygląda płynność od dnia wczorajszego, dość ciekawe momentum do wycięcia w tym momencie w perspektywie long term, jak sytuacja się tutaj składa, mapę likwidacji i to, co się dzieje z dnia na dzień, bo też i wczorajsza sesja amerykańska, dość ciekawe momentum i wzrost US yield, dość ciekawych 30-latków pod 5%, co w short term oczywiście jest tutaj zagrożeniem, aczkolwiek w long term dla krypto w przestrzeni czasu jest to bardzo dobry czynnik. Bitcoin, Bitcoin, ETH, funding rate, nisko leżymy, open interest podnoszący się, podobnie jak przy ETH, czy to są longi, czy shorty, to tylko i wyłącznie czas pokaże, aczkolwiek mimo to, że jest tak wzrostowy aggregate open interest, to przy wzrostowym wolumenie i jednocześnie niskim funding rate, to takiego zagrożenia tutaj nie odczuwam. W mojej prywatnej opinii śledzimy sytuację ekonomiczną, jutro Nvidia dane, w piątek kolejne dane, a przyszły tydzień dane z rynku pracy dość istotne. Na statystyki zwrócimy jeszcze później, bo dziś na wykres bierzemy ciekawe czynniki, indykatory, mianowicie jakże słynne, jakże popularne M2 Global Liquidity Indicator, ale tutaj mamy też dwa inne co do momentum i skali rocznej, czym są i jakie są różnice, na który z tych trzech zwracać uwagę, to zaraz, momencik. W Kryptospekulacja Chat Telegram zapraszam na grupę, bowiem tutaj dzielimy inni użytkownicy swoją opinię, momentum, ciężki higher time frame, ETH BTC jakże wysoko wyfrunęło od tego ostatniego kluczowego poziomu. Warto zaznaczyć, że oczywiście przy odbiciu BTC dominacji w górę i korekty Bitcoina docelowo, no to zawsze jest to fatalne zjawisko dla altcoinów. Pamiętajmy, że koniec 2020 roku to też była obserwacja podobnego trendu i jeszcze gorszego w dół. Kolejno zeszło z dodatkowym spadkiem, kolejno na altcoinach nawet po 50%, aczkolwiek struktura nie została naruszona w obecnym momencie. Kryptospekulacja, czat, tak, między innymi co do cięć, dlaczego ten cykl wygląda inaczej moim okiem, aczkolwiek zrzućmy sobie na ciekawą perspektywę, bo wczoraj wyszły informacje, to co widać na obrazku, to jest Economic Surprise Index z polskiego CSI, wskaźnik, który mierzy, czy publikowane dane makroekonomiczne w USA wypadają lepiej czy gorzej od oczekiwań analityków. No i tak widzimy, że oczywiście mamy tutaj zieleń, to co chcemy widzieć. No i jeśli dane jak na przykład wzrost PKB, inflacji, sprzedaży detalicznej, rynku pracy są lepsze od prognoz, no to sam indeks rośnie i odwrotnie, no tutaj oznacza, że ostatnie dane gospodarcze zaskakują pozytywnie.
rynek tradycyjny w USA. Nie tylko, myślę, że tradycyjny. Inne czynniki na wykresach, które mamy, chociażby też wczoraj porównywaliśmy to z Bitcoin Data oczywiście, dość ciekawa korelacja z EVM, tak zwanego tutaj z rynków amerykańskich co do Bitcoin Miners. Jaka jest korelacja, bo też Bitcoin Miners mają ciekawą korelację, jak to wyglądało w perspektywie przeszłej i może wyglądać w przyszłej, bowiem kiedy ISM tutaj osiąga wraz z EVM swój nowe szczyty cyklowe, no to nadchodzi także momentum dla miners i tu między innymi on śledzi z polskiego HIV i też innych. Tak widzimy w roku 2016, jak to korelacja się zachowała, jakże przy obecnie jeszcze niskim ISM chociażby. No, Total 3 z Market Cap. Do tego w dalszej części przejdziemy, narzucone fraktale, sama konfluencja, co tutaj było zarzucane, ok, to nie będziemy porównywać, money flow to w dalszej części. I ciekawa korelacja co do Bitcoina i złota, gdzie potencjalne dołki, szczyty, jak to wyglądało historycznie, jak to teraz wygląda docelowo i tutaj też ta wyprzedaż na monthly, zwłaszcza w złocie, wygląda dość interesująco, bullish dla Bitcoina. No i też momentum wypowiedzi co do rynku amerykańskiego SP500 i potencjalne cięcia stóp procentowych. Dla kogo będą wpływać na rynek? Dla nikogo. Myślę, że krypto na tym bardzo dobrze skorzysta i chociażby historyczne cięcia i wykres, oczywiście w krótkim terminie, pewne odreagowanie sell the news potencjalnie, aczkolwiek w long term to zawsze jest predyspozycja wzrostów, a te cięcia mają nastąpić przecież przez potencjalnie cały rok 26, a więc zakładając pod summer 26, tu także i krypto skorzysta, zwłaszcza przy tej globalnej adopcji, mimo to, że potencjalnie cykl BTC może według niektórych być zakończony według ilości dni, to takie momentum miało już swoje miejsce w roku 2019, pod koniec, gdzie Bitcoin nie był swoim cyklem wzrostowym, to zachował swoją korelację płaską, flat, aczkolwiek przy obecnej adopcji krypto i innych wykresów, które korelują z krypto, to trudno mi przewidzieć, że spadający dolar, czy też złoto i inne czynniki ekonomiczne nie będą oddziaływać na Bitcoina. To też w porównaniu właśnie co do DXY, dolara na zielono, złoto na żółto i korelacji SP500. I nie wyobrażam sobie, że Bitcoin mógłby tylko wyłącznie spadać przez to, że ilość dni jest po cykliczności zakończona. To nie ten etap cyklu, tutaj by były zbyt easy money do zarobienia, zwłaszcza że wczorajsze dane z deflation 2,08%. Jak wiemy, Fed teraz patrzy na czynnik rynku pracy historycznie.
Cykle kończą się w euforii, nie w strachu, jak mamy teraz chociażby co do market tops w SP na rynkach tradycyjnych. Jakie tutaj elementy jeszcze były, to z dzisiaj tak, Copper and Gold Ratio, BTC EVM, jakże tutaj momentum, to już nam znane co do przecięć może nadchodzić. Ciekawostka taka, że kombinacja dominacji BTC, ETH, XRP, USDT obecnie ma 82% i ta biała VWAP wolumenowo poniżej 77%. Kiedy przejdziemy też historycznie, to ten prawdziwy altcoin sezon ma się rozpocząć, zobaczymy. Oczywiście śledzimy te i inne czynniki. Ok, no i przechodząc dalej, ja pozdrawiam serdecznie wszystkich, a i ciekawostka właśnie tutaj jest ETH do Bit Digital, gdzie ich główny obszar działalności to właśnie skup i staking ETH. Jak Amprofi tutaj zarzuca informacje co do właśnie apetytu na ryzyko, a ten jest skorelowany z ETH altami. Dokładnie tak, dzisiaj zobaczymy sobie nawet względem SP500 w tej kwestii. I to jest dobry argument na właśnie przedłużenie tego cyklu BTC. Dobrze, wróćmy do głównego torcu tego wydania i tutaj będą trzy wykresy. I zaczniemy sobie od tego najbardziej popularnego, rozumiem, Global M2 Liquidity Indicator w kwestii daily. Na BTC mamy tak, ok, jak wygląda sytuacja na tu i teraz to sobie zobaczmy. Tam było przecięcie w górę, tak, wyszliśmy poza to SMA, bardzo dobry czynnik. No i tutaj trend spadkowy pod Oktober potencjalnie może już BTC wyprzedził, czy też nie. I ta płynność globalna jest w trendzie wzrostowym. To nie znaczy, że Bitcoin będzie sobie rósł pięknie według tego, bo dobry przykład jest chociażby ostatni cykl. Widzimy tu November 21, double top, koniec cyklu BTC, a mimo to płynność wzrastała, mieliśmy już zakończenie całkowite tego cyklu. Poprzednie cykle także tak wyglądały, więc tutaj ten aspekt nie będę tylko brał pod uwagę tego indykatora. Dla nowych, czy też osób nie będących, albo przypomnienia w temacie, to kluczowa informacja na temat tego indykatora. Okay. Podaży pieniądza głównych gospodarek i tu jest przelicznik oczywiście w dolarach, w bieżących kursach walutowych celem utworzenia właśnie złożonej miary globalnej płynności. Sam on-chain stosuje konfigurowalne tutaj przez ich wygłodzenie tego wykresu za pomocą prostej średniej właśnie SMA i to jest ta pomarańczowa. Mamy obecnie trend up, uwzględnia opóźnienia, jak widzimy, aby właśnie odzwierciedlić te trendy płynności, no i wizualnie kontrastując surowe i według nich wygładzone serie z sygnałami oznaczonymi właśnie kolorami, jak widzimy zielone czy też czerwone, aby mieć wgląd w zmiany globalnych warunków monetarnych. Bardzo prosta definicja, znany indykator i wielu z nas tutaj śledzi ten czynnik właśnie w obecnym cyklu, gdzie mamy też wyprzedzenie M2 i odreagowanie Bitcoina kolejno z opóźnieniem. Więc tutaj możemy się szykować w jakiś miesiąc Q4 na odreagowanie, a może nas zaskoczy to. Zobaczymy. Ok, to jest bardzo proste. Przejdźmy sobie do Global M2 Liquidity Momentum. To już jest inna para kaloszy. Mamy daily także. Rzućmy na wykres. Na końcu sobie podsumujemy, który z tych trzech. Ok, zwrócił nam się jeszcze ten u góry, fajnie. W takim razie mamy wykres BTC. Jakie są tutaj plusy i minusy tych trzech indykatorów i na który warto zwracać uwagę. Dobrze, no a więc u góry mamy ten Global M2, a niżej mamy jeszcze te Momentum. No i ten wskaźnik, z czystej ciekawości, jak to wyglądało historycznie w porównaniu z tym, korelacja. Otóż ten wskaźnik zapewnia też przesunięcie, jak widzimy w przyszłości, choć nie tak dalekiej jak M2, bo jest bardzo wyrównany obraz dynamiki globalnego wzrostu płynności M2. Ten ma na celu przewidzieć punkty zwrotne w warunkach makroekonomicznych. Jak sobie patrzę od razu z tą definicją, czy te punkty zwrotne nam wyskakiwały. Rejestruje tempo zmian rocznego wzrostu podaży pieniądza M2. Wyłączmy sobie to. Oczywiście zagregowane dla kluczowych gospodarek globalnych, także w dolarach. No i następnie to kompensuje w sygnał, aby odzwierciedlić jego sygnały, wyprzedzając jego właśnie potencjalną przyszłość. To pozwala na wizualizację impulsu płynności nie tylko statycznego wzrostu, oferując głębszy wgląd w to, kiedy warunki globalne mogą skłaniać do podejmowania ryzyka lub je zniechęcać. W obecnym momentum mamy tutaj malejący, aczkolwiek nie jest w strefie czerwonej. Ta ostatnia strefa czerwona to była pierwszy kwartał 25. W poprzednim cyklu to praktycznie tutaj jechali na cały czas. W tym <clears throat> momentum. No i to narzędzie jest idealne dla inwestorów właśnie skoncentrowanych na makroekonomii. Oferuje histogram momentum, także widzimy oznaczony kolorami, no i ta wygładzona pozioma linia. Według nich jest to cenne w wykrywaniu wczesnych oznak ekspansji lub recesji płynności, znacznie wyprzedzających tradycyjne wskaźniki ekonomiczne.
Momentum, ten tak, pokazuje tą zmianę dynamiki płynności, czy wzrost M2 przyspiesza, czy zwalnia, to też możemy sobie zobaczyć. Przykładowo mamy tutaj ten momentum większe wzrostowe. Ok, tu jest fajny przykład, jak widzę, moment. Szukam takiego momentum, gdzie ten wskaźnik rzeczywiście wyprzedził M2. Ten momentum. Myślę, że tu jest fajne momentum, gdzie był august 24. Faktycznie wszedł szybciej niż M2 wyprzedzający. Mocniejszy impuls, spadek i też późniejsze odreagowanie. I jeszcze głębsze odreagowanie. I tutaj rok pierwszy, 25, początek także. Obecnie jest tutaj niewielki wzrost, a więc życzymy sobie tego, aby nam wciąż korelował. Oczywiście łatwo się mówi na przestrzeni historycznej, a przy tym double top w ostatniej hossie to już dużo wcześniej wyprzedzał. Jakie są minusy według tego indykatora? Jest to bardziej szumne dane i czasem może dawać fałszywe sygnały. Trudniejsze w interpretacji niż sam poziom M2. Oczywiście szumniejsze do wykrycia w ich wypadku. Z pewnością do obserwacji także ta korelacja. Dobrze, i jeszcze trzeci indykator to był tutaj globalna płynność rok do roku w centach. Mamy daily. Być może nam naniosły te dwa wykresy poprzednie. Został nam ten jeden. Dobrze, też go zachowajmy. I co nam mówi ten indykator? Widzimy, że raz był w czasie bessy na ujemnych poziomach najwięcej. A ten wskaźnik śledzi procentową zmianę rok do roku zagregowanej globalnej płynności M2. Tutaj zaznaczmy, że w skali rok do roku także głównych gospodarek. Ten łączy bazę monetarną Stany Zjednoczone, Chin, strefy euro, Japonii, Wielkiej Brytanii. Także uwzględnia wahania kurs walut, a ich skrypt wizualizuje zmiany w globalnych warunkach płynności, które mogą znacząco wpływać na aktywa właśnie ryzykowne jak Bitcoin. Wynik jest wyświetlany w postaci właśnie dynamicznego też wykresu kolorowego w kwestii kolumn, jak widzimy.
I to też pomaga według nich identyfikacji okresów agresywnej ekspansji, czy też recesji globalnej podaży pieniądza. Obecnie mamy momentum malejące, czyli negatywne dla nas. Tak, i ich wskaźnik też został zaprojektowany, aby pomóc w szybkiej ocenie trendu płynności makro, szczególnie podczas monitorowania zmian systemowych, a te często poprzedzają punkty zwrotne w szerszych cyklach rynkowych, no i służy jako potężny nakład na inne modele makroekonomiczne, czy też modele oparte na ryzyku i awersji do ryzyka. Ogólnie podsumowując, pokazuje roczne tempo wzrostu podaży pieniądza w skali poprzedniego roku. Jakie są plusy tego? Że usuwa potencjalnie efekt długoterminowego trendu wzrostowego, czyli łatwo porównać z innymi okresami historycznymi, na przykład kiedy rok do roku było więcej niż 10%, to zwykle hossa była na ryzyku. Zobaczmy, mamy poziom 10% wybite i <laughs> mamy zjazd. Akurat tak się składa i jest to opóźnione w stosunku do momentum ostatniego roku. To skomplikowana definicja. I co ważne, nie pokazuje krótkoterminowych wahań, tylko dłuższą tendencję właśnie. Czyli w skali makro, nie bardziej krótkoterminowego. To nam obecnie wygląda. Który z tych trzech jest najlepszy? Dla inwestora krótkoterminowego, tradingowego, no to momentum, czyli ten drugi. Wykres oto ten momentum. Ten pokazuje właśnie wcześniej, że polityka monetarna zaczyna się luzować, zacieśniać. Tak to obecnie wygląda też. Będziemy go sobie obserwować na bieżąco, na grupie Telegram, także zarzucać informacje. Malejąco, aczkolwiek od ostatniego miesiąca też podnosimy się. Nie jest tak źle jak początkiem 25 chociażby, gdzie ten spadek faktycznie miał miejsce BTC. A z korelacjami z innymi indykatorami bardzo ciekawie to wygląda. Dla inwestora długoterminowego to właśnie ten ostatni, czyli ten najniższy. Według tych danych potem dobrze właśnie filtruje szum i pozwala, jak wspominaliśmy, ocenić, czy globalnie jesteśmy w fazie ekspansji płynności, czy właśnie sprzyja hossie, czy kontrze, sprzyja bessie. W porównaniu z poprzednim cyklem to jeszcze potencjalnie dużo, bo tam było i nawet 22 w piku poziomie. Najbardziej praktyczne są momentum i ten trzeci, a sam poziom M2, czyli ten pierwszy de facto najbardziej popularny na X social media, który jest przewijany, oto ten.
No to jest ważne dla kontekstu oczywiście makro, ale rzadko daje punkt wyjścia i wejścia. Tak to wygląda i punkty wyjścia faktycznie w poprzednim cyklu nie pokazał nigdy. Ostatniego mam na myśli, nie tylko tego 21, 22, bo także i poprzednie cykle, gdy była interwencja buy the dip, buy the dip, zobaczmy sobie nawet 17, 18, to też tutaj wzrostowa była M2, mimo to było po cyklu, że ten pierwszy M2 nie nawiązywałbym szczególnej uwagi, a przywiązywał właśnie ten drugi i trzeci. A na to będziemy zwracać uwagę z czystej ciekawości, jak sytuacja na rynkach ekonomicznych. Dziś też ciekawa informacja, że Chiny będą promować wykorzystanie AI, sztucznej inteligencji, powołując się na wytyczne Rady Państwa. I ciekawe też ingerencje USA w Intel, czy właśnie Nvidia, jak to dalej będzie rozgrywane. Co tutaj ciekawego zobaczmy na wykresach. Czy będę musiał się ponownie zalogować, czy też nie. No na pewno 30-latki US Yield, poziom 5% to jest ten kluczowy historycznie. A to po tej dzisiejszej nocy, gdzie Trump wystosował zwolnienie kup. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Aczkolwiek sam indeks MOVE nie wyraził tutaj ingerencji. Też japońskie dwuletnie poszły w górę wyżej. No i jen to dolara także ostatnio ustabilizował się spokojnie, więc tutaj potencjalnie sam BTC. W korelacji także złota jest dość ciekawy, bowiem jeżeli zobaczymy sobie, a zobaczymy jeszcze na adres, jak wygląda tutaj we wskaźnikach. Oho, muszę się przelogować, przepraszam. Dobrze, jesteśmy. Wrócił nam BTC. Jeszcze chwilka na uwagę na BTC, bo tu jest też ciekawe momentum, mianowicie takie, że money flow, ten dolny czynnik. Taka ciekawostka, że tak, to mieliśmy ten ostatni też marcowy zjazd 25. Tu była ładna dywergencja co do money flow, bowiem był trend spadkowy ceny BTC, a money flow już nam zaznaczył punkt zielony wcześniej. Wjazd kapitału, mieliśmy przeciwwskazanie, czyli trend wzrostowy i cena poszła w górę. To de facto dzieje się obecnie, czyli mamy też trend tak, od tego momentu spadkowy, a zobaczmy money flow, zielony punkt na daily i jest trend wzrostowy. Zobaczymy, czy go utrzymamy dalej. Nie patrząc na RSI w tym schemacie. Schemat jest dość ciekawy w kwestii Gold BTC, bo samo złoto też, gdzie mamy tutaj, już na interwale miesięcznym, jak wygląda tutaj przegrzanie, przecież już od dobrych tych dwóch, trzech, czterech na topie na miesięcy siedzi. I jeżeli połączymy tutaj gold z BTC na interwale tygodniowym, może dniowym, jak to było? Nie, dniowym. To jest dość ciekawa korelacja, patrząc właśnie jak złoto osiągało swój szczyt, to BTC potencjalnie właśnie miał swój dołek i żeby to zarzucić bardziej, to nanieśmy sobie BTC skalę ceny, czyli idziemy złoto w górę, dołek BTC. Złoto w górę, tutaj dołek BTC. I obecnie, także przy tym ostatnim ruchu ATH, to BTC odwrotność, tu mam na myśli korelację, tak? Czyli złoto BTC. Zobaczymy, jak się zachowa, bo monthly złota jest bardzo już wyczerpany, znaczy wyczerpany ogólnie w mojej prywatnej opinii i w kwestii tego, co się na rynkach tradycyjnych dzieje. No i też kwestia co do US Yield, z pewnością nie poczynia obecnie jeszcze ruchu krypto. Dość ciekawe momentum, uważam, czy to nie jest na przetrzymanie, zwłaszcza po tej niedzielnej akcji z niską płynnością. Total 3, tak, to co na grupie Telegram chociażby zarzucał Unprofi, jak tutaj mamy, jeszcze nawet nie doszliśmy do odbicia retestu, także zdrowo wszystko, Iron Time jest jak najbardziej w porządku. Tak, Total 3, Total 3 z wykluczeniem BTC, ETH. To, co warto narzucić, to jest nasz taki właśnie Russell z rynków tradycyjnych dla weteranów nic nowego. Możemy go zaznaczyć sobie chociażby RUT, czyli te małe spółki indeksowe. Mamy na fiolet. Jak Russell wyprzedzał, no, praktycznie szedł tą samą drogą, ale faktycznie w czasie jakby ciągnął właśnie te małe, nasze, mniejsze projekty, altcoiny mam na myśli oczywiście. Bardzo interesująca korelacja i to jest też kolejny argument cięć stóp procentowych w gospodarce amerykańskiej, prezydentura Trumpa i te wszystkie czynniki, które są z dnia na dzień śledzone. To rzecz jasna podpompuje rynek amerykański plus globalna płynność, którą śledzimy i rzecz jasna podpompuje Russella. No i teraz tak, krypto miałoby na tym w ogóle nie skorzystać, gdzie BTC jest jednym z asetów właśnie reagujących bardzo pozytywnie na cięcia stóp procentowych i BTC, które jest w hossie. I pytanie, czy tutaj market makerzy faktycznie wybiorą, że kończy się cykl BTC, to my też zamykamy schemat, czy jednak tą kasę spróbują wyciągnąć, bo jest tutaj co grać i jakie instytucje tutaj wchodzą. Także historycznie zapraszam właśnie do tej korelacji, jak i schemat szczytu BTC przed halvingiem też cyklicznie był rozgrywany i też został złamany. A to jest jeden z bardzo dobrych argumentów. No i właśnie ten Russell i Total 3 lagujące obecnie, bo Russell miał swój tutaj szczyt, to w skali miesięcznej jest. Total 3, które bardzo ładnie schematem wygląda. Nawet samo RSI to pokazuje. My nawet powyżej 70 jeszcze nie jesteśmy, gdzie zaczyna się ta prawdziwa zabawa. Nawet jeszcze ETH BTC swoje momentum nie przekroczyło tego impulsu. Dominacja BTC pod 4% poniżej, gdzie jeszcze ma zejść. To jest ten prawdziwy rajd, który nadejdzie dla altcoinów. To będzie Valhalla. Nie samą dominacją Bitcoina patrzeć, tylko właśnie te wszystkie puzzle. Też ciekawa informacja z kwestii Bitcoina jest taka, iż jeżeli sobie zobaczymy nawet i money flow, interwał dzienny, tak, a to pokazywałem chyba na początku, tak, no to właśnie te identyczne spadek cenowy, wzrost money flow, wzrost money flow, spadek cenowy i obecnie na dniówce mieliśmy to zapalenie money flow wcześniej, ta dywergencja pozytywna, jak wyglądała. Co jeszcze? Śledzimy dane repo, ostatni wzrost widzimy. Informacje z Chin, dość ciekawe dzisiaj, zwłaszcza wydarzenia polityczne, nie tylko krypto. No i interesuje mnie bardzo ten jutrzejszy raport po zamknięciu samej Nvidii. Bo uważam, że to jest właśnie rozgrywane też między innymi ten spadek pod wyniki Nvidii. To jest za drugi kwartał. No i tam jest predyspozycja, że może być wzrost 6% statystycznie w jedną ze stron. Takie są oczekiwania. Gdyby był jeszcze gorszy wynik, być może to rynki już rozgrywają, kto wie, że wyniki są złe. Aczkolwiek ja tak nie uważam. Myślę, że trzeci kwartał będzie gorszy dla Nvidia, ale to tylko moja prywatna opinia, że mały żuczek ma mało do powiedzenia. Ale z tej polityce, jak widzimy, wszystko może się zdarzyć. Dane jakie są, wychodzą, czy fałszowane, czy nie, to już inna kwestia. VIX nam też się zanurzył. Tak, jak miedź jeszcze nisko, zrzucona przez Trumpa, czy specjalnie i ten fraktal podobny może być jak w wykonaniu covidowego czasu. Interesujące momentum, zwłaszcza żeby mieć fokus na wszystko. Myślę, że to tyle w tej grze układance. To spekulacja. Dziękuję, do usłyszenia.